Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam do pochylenia się nad Słowem Bożym trzeciej niedzieli Adwentu. W naszej parafii Miłosierdzia Bożego rozpoczyna ona rekolekcje adwentowe, które będą trwały do środy włącznie, czyli do siedemnastego grudnia. Rekolekcje to czas wewnętrznej odnowy serca, wnętrza. To jest właśnie powrót bardziej na nowo zdecydowany do Pana Boga, do zażyłości z Nim, do odkrywania, że są takie wartości, które bardzo wewnętrznie służą człowiekowi i ubogacają go, duchowe, moralne, a więc to wszystko, co stanowi o godności człowieka. Na które to rekolekcje zapraszamy wszystkich, całą parafię, by nasza wiara dojrzewała, ożywiała się, by dawała nam światło i mądrość na naszą codzienność. Teraz sięgamy do tekstów Pisma Świętego trzeciej niedzieli Adwentu. Pierwsze czytanie jest z księgi proroka Izajasza, tej najdłuższej księgi w Starym Testamencie i w Piśmie Świętym. Prorok Izajasz to wielki świadek Boga, a jednocześnie zapowiadający Jego zbawienie, które dokona się w przyszłym Mesjaszu. I czytam. Niech się rozweselą pustynia i spieczona ziemia, niech się raduje step i niech rozkwitnie. Niech wyda kwiaty jak lilie polne, niech się rozraduje, skacząc i wykrzykując z uciechy. Chwałą Libanu ją obdarzono, ozdobą Karmelu i Szaronu. Oni zobaczą chwałę Pana, wspaniałość naszego Boga. Pokrzepcie ręce osłabłe, wzmocnijcie kolana omdlałe. Powiedzcie małodusznym, odwagi, nie bójcie się. Oto wasz Bóg, oto pomsta, przychodzi Boża odpłata. On sam przychodzi, by was zbawić. Wtedy przejrzą oczy niewidomych i uszy głuchych się otworzą. Wtedy chromy wyskoczy jak jeleń i język niemych wesoło wykrzyknie. Odkupieni przez Pana powrócą, przybędą na Syjon z radosnym śpiewem, ze szczęściem wiecznym na czołach. Osiągną radość i szczęście, ustąpi smutek i wzdychanie.
Prorok tak obrazowo opisuje tę odnowę Izraela, która dokona się przez interwencję Boga. To Bóg może tylko odnowić człowieka, zbawić. Człowiek nie ma tej mocy i możliwości. Bóg jednak szanuje wolność człowieka i człowiek musi się otworzyć na tę łaskę, przyjąć ją, współpracować z tą łaską Bożą. I mówi prorok, że tak jak w przyrodzie dokonują się takie jak gdyby błogosławione zmiany dla dobra człowieka w postaci wspaniałości ogrodu na pustyni i tak dalej. Tak właśnie człowiek, otworzą mu się oczy, uszy, zobaczy coś nowego, coś pięknego, coś fascynującego, co go wzbogaci. Zobaczy w nowy sposób wiele rzeczy. Prawdziwie zobaczy, pełnym spojrzeniem zobaczy, bo tylko Bóg daje takie światło dla oczu i taką wrażliwość dla słuchu i zdolność właśnie miłowania sercem. Te zapowiedzi spełniają się w Jezusie Chrystusie. On jest tą zapowiedzią, która towarzyszyła w Starym Testamencie i On jest spełnieniem tych obietnic, które dawał Bóg przez wiele wieków. I czytam w Ewangelii Świętego Mateusza. Gdy Jan usłyszał w więzieniu o czynach Chrystusa, posłał swoich uczniów z zapytaniem, czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Jezus im odpowiedział, idźcie i oznajmijcie Janowi to, co słyszycie i na co patrzycie. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelię, a błogosławiony jest ten, kto we nie zwątpi we mnie. Jan Chrzciciel tutaj już jest w więzieniu za to, że jest nieugiętym świadkiem Boga, że odważnie głosi prawdę Bożą, wzywa do nawrócenia, do pokuty. Nie wszystkim to się podobało, stąd został uwięziony za tę prawdę. I tam w więzieniu właśnie chce tego potwierdzenia, bo dochodzą do niego te głosy o Jezusie Chrystusie, Jego działalności. I wysyła poselstwo do Pana Jezusa z zapytaniem, czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać. I Pan Jezus nie mówi, że jestem ja, lecz mówi, idźcie i powiedzcie mu, że głusi słyszą, niewidomi wzrok odzyskują, trędowaci zostają oczyszczeni, Zmarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelię. I Pan Jezus mówi, a błogosławiony jest ten, kto nie zwątpi we mnie. Właśnie Jezus jest tym prawdziwym Mesjaszem, w którym zostaje odnowiony człowiek, uzdrowiona natura jego, przywrócona harmonia, porządek. I te czyny wskazują na tę moc Jezusa, działanie. Stąd dla pewnie Jana Chrzciciela, który usłyszy te słowa od wysłanników, których posłał do Jezusa, będzie to wystarczające świadectwo, potwierdzenie, że Jezus jest tym prawdziwym Mesjaszem, Zbawicielem, Chrystusem, w którym jest nadzieja człowieka. Święty Jan dawał przez całe swoje życie i swoje działanie odważne świadectwo o Jezusie Chrystusie. Do tego świadectwa jesteśmy też zaproszeni, aby nie zwątpić w chwilach, kiedy przychodzą trudności, przeciwności, jakaś, jakieś niepowodzenia, by nie zwątpić, by ufać Bogu, bo ostatecznie Bóg jest tylko ocaleniem człowieka i, i jego sensem życia. I też sięgamy do listu świętego Jakuba Apostoła, który też woła: trwajcie cierpliwie, bracia, aż do przyjścia Pana. Oto rolnik czeka wytrwale na cenny plon ziemi, dopóki nie spadnie deszcz wczesny i późny. Tak i wy bądźcie cierpliwi i umacniajcie serca wasze, bo przyjście Pana jest już bliskie. Nie uskarżajcie się, bracia, jeden na drugiego, byście nie pod, podpadli pod sąd. Oto sędzia stoi przed drzwiami. Za przykład wytrwałości i cierpliwości weźcie bracia proroków, którzy przemawiali w imię Pańskie. Święty Jakub Apostoł zaprasza i wzywa do odważnego trwania cierpliwie przy Jezusie Chrystusie i oczekiwania na Jego ostateczne przyjście, czy na, na paruzję, drugie widzialne przyjście Pana Jezusa na sąd. I tutaj przywołuje obraz rolnika, który wsiewa w uprawioną ziemię zboże i musi wiele miesięcy czekać, aż będzie czas żniw. Tak i właśnie my mamy czynić dobro, pracować, wypełniać obowiązki, przemienić swoje serce i życie i ten świat w duchu Ewangelii, duchu Bożym, Bożego Słowa, Bożego Prawa. I odważnie pracować, odważnie, bo świat dzisiaj wymaga Takiego, takiej odnowy, którą mogą dokonać tylko chrześcijanie, tylko ludzie zanurzeni w Bogu, w Jego Ewangelii, umocnieni Duchem Świętym. Tylko ludzie wierzący mogą ten świat odnowić i ich zadanie jest ogromne, bardzo ważne. Ale muszą być sami wytrwali, sami odważni, sami właśnie tacy mocni Duchem Świętym. Dlatego zapraszam wszystkich na Eucharystię, by ona była dla nas mocą, prawdziwą mocą, która uzdalnia nas do bycia świadkami Jezusa i krzewicielami kultury chrześcijańskiej, cywilizacji miłości i życia. Szczęść Boże.